Witamy Państwa w Centrum Kultury i Aktywności na Targówku Fabrycznym, które działa dla Państwa od 2018 roku jako instytucja samorządowa, powstała z myślą o mieszkańcach Targówka.
Przed Państwem zabytkowa willa zrewitalizowana na potrzeby naszego centrum. Budynek przeszedł generalny remont, odzyskując swój urok, a przez dobudowę skrzydła został znacznie powiększony. Pierwszy budynek powstał w tym miejscu około 1900 roku dla właściciela fabryki chemicznej Kijewskiej, Szolze i Spółka, w charakterystycznym dla drugiej połowy XIX wieku stylu eklektycznym. Stanął w ogrodzie niedaleko nowoczesnej fabryki chemicznej, produkującej m.in. kwas siarkowy czy kwas solny. Willę wybudowano jako marmurowy, parterowy dom na planie prostokąta z wysoką sutereną. W środkowej części, zwieńczonej trójkątnym szczytem, znajdował się balkon. Dom otrzymał skromną, ale bardzo ciekawą dekorację architektoniczną z ciekawymi detalami. Po II wojnie światowej w budynku znajdowały się mieszkania komunalne. Opuszczone, coraz bardziej niszczały, aż wreszcie dom stał się ruiną.
W 2015 roku zdecydowano się wyremontować willę i przeznaczyć ją na cele kulturalne.
Modernizacja trwała 2 lata i kosztowała około 10 milionów złotych. Zachowano historyczny podział wnętrz, odtworzono stolarkę drzwi i okien wraz z okuciami oraz wewnętrzną drewnianą klatkę schodową. Przywrócono balkon zgodnie z jego pierwotnym wyglądem, a w elewacjach uzupełniono brakujące elementy ozdób i tynku. Do zabytkowej willi dobudowano nowoczesny obiekt o powierzchni około 350 m2, połączony szklanym łącznikiem z zabytkową częścią. To sala widowiskowa. Uporządkowany został także stary park, by stać się miejscem spotkań, warsztatów i wydarzeń. W tym miejscu znajdowało się kiedyś osiedle robotnicze dla pracowników fabryki, a budynki, które pozostały, nazwano siarczankami. Te parterowe domy na niskiej podmurówce, kryte dwuspadowym dachem, to pierwsze osiedle mieszkaniowe na Targówku Fabrycznym. Siarczanki zostały wpisane do Wojewódzkiego Rejestru Zabytków i rozpoczyna się ich rewitalizacja. Centrum Kultury i Aktywności prowadzi zajęcia dla dzieci, rodzin z dziećmi i seniorów. Najmłodsi biorą udział w zajęciach umuzykalniających, trochę starsze dzieci uczestniczą w zajęciach musicalowych baletu czy zajęciach rysunku i malarstwa. Dla starszych nasze centrum przygotowało m.in. kursy aktorskie, zajęcia hip-hopu czy warsztaty nauki śpiewu. Dorośli seniorzy mają do wyboru zajęcia z rękodzieła czy zajęcia sportowe. Organizujemy wystawy, przedstawienia teatralne, koncerty i ciekawe warsztaty, wzbogacając ofertę o coraz to nowe przedsięwzięcia, wsłuchując się w potrzeby naszych mieszkańców.
Wszystkie nasze wydarzenia, cała oferta jest dostępna dla Państwa, mieszkańców bezpłatnie. Misją naszego centrum jest stworzenie wspólnie z mieszkańcami miejsca, które inspiruje, pokazuje ścieżki świata kultury.
Tworzymy miejsce, które ma być niewyczerpalnym źródłem dla osób spragnionych kultury.
Obiekt znajduje się na terenie objętym zintegrowanym programem rewitalizacji miasta stołecznego Warszawy do 2022 roku.